Pewnie zastanawiacie się, co to w ogóle jest za odcinek. Jest to odcinek z grania Killing Only, czyli co się dzieje, gdy nam się nudzi. Znajdź to na live Premiuma, ja już nie będę nic więcej mówił, po prostu obserwujcie totalny chaos i zabijanie. Miłego oglądania.
No to
A czy my możemy po prostu to skipnąć i będziemy się zabijali? Kto z nas przeżyje, to zwycięży?
Dobry
Może tak być?
Pierwszy przeżyje, ten wygrywa.
Tylko wampiry, weźcie zaczekajcie te 5 sekund, wiecie? Chociaż nie, wampirów nie ma, to nie ważne.
<laughs>
O.
Wampirów nie ma.
No i nie grasz na następnym live.
No i dobra, i mam
No co jest?
Nie wierzę.
No i dobra.
Wygrał!
Glitch wygrał.
<laughs>
Gratulacje dla Glitcha.
Wow,
Gratulacje dla Glitcha.
W każdym razie, no.
Glitch, który nie zrobił killa, wygrał.
Dosłownie.
Gratulacje.
O,
O, znów neutral.
O nie, ja wychodzę. Ja wychodzę.
Ja no,
Ale jak masz zabijakę, to nie wychodź, Patryk.
seriously, impostor.
Nie miałem.
Ej, Matison cheatuje. Zróbmy meeting, bo Matison cheatuje.
Dobra.
A no zapomniałem to wyłączyć. Chodź to Matison.
Ja nie miałem zabijaki.
No nie.
Matison cheatuje, więc skipnijmy po prostu.
Nie no, dlaczego ja cheatuję? Jakim cudem ja cheatuję?
No bo ty masz tarczę pierwszej rundy.
Dobra, to wywalamy.
Ale to nie znaczy, że ja cheatuję.
Zrobił instant karma, nie wiem. Nie, wait.
Potrójna.
Nie no.
No co jest?
Znowu.
No co?
Węga, teraz wyjdź.
To najlepszy.
Patrick wygrał.
Nie.
Helna.
Mate jej.
O, jeden impostor.
Czemu ja nie dostaję takich... Czemu nie dostaję takich czegoś na...
Ale mam ciekawą rolę.
Jezu, wędkujcie się.
Znowu Premium cheatuje.
O nie.
Ciekawe, kto wygra.
Pytanie, czy Elixon Nie, teraz Elixon się nie
Ciekawe.
Pytanie, gdzie on jest?
nagle.
Dobra, a ile zostało was?
Dobra, żeby przyspieszyć to, bo żeby jeszcze zrobić jedno Killing Only, to jest w labie.
Tylko
Na dole jest.
Jestem ciekaw.
Na dole jest.
To co, szybki reaktor, co nie? Żeby przyspieszyć to jeszcze?
Nie no, nie trolujcie.
Jest.
Uwaga, on jest przy drzwiach, przy drzwiach.
Spamię, spamię.
2, 1.
3, 2, 1.
Nice.
Yo, Elixon
Nice.
My nawzajem się
wygrał.
Jej.
Nie.
Wygrałem.
O, impostor.
O nie, najgorzej!
O nie, Polak ci to jej, idę zrobić buzi. Ale nie tańczyć, więc... Kuźwa, to padł. Nie. No 2 sekundy cooldownu.
A.
No to widzisz.
Haha.
Dobra, czekaj, ja taski szybko zrobię.
Jak?
Samobójstwo będę
Nie no, przestań robić taski.
Dobra, idę robić taski, nie wiem jakby.
U Matej o 2.
Boże,
Nie opłaca się. Nie ma co. I tak nie
Ludwik, ja nie potrzebuję siostry, ty mi siostry nagle nie zrobi.
No Matej miał cooldown, no.
Ej.
To jest dziadku już.
Jakby to zabijcie się jeszcze. Premium żyjesz.
Jak ja żyję? Czekaj, co?
Kurde, no znów glitch.
On żyje, bo na cheatach gra.
Według mnie datek do bana. Się.
W tym, w Human Fall Flacie.
O.
Nie no, Matis ma.
O, Madison czuje.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Dobra, czekaj, mam autoklikera włączonego.
No tak.
Gdzie ktoś jest?
Co? Jak nie zginął no przecież? Dałem autoklikera.
Siema.
Czekaj, co? A, on ciebie.
What?
No.
Czekaj, czy mi działa?
W labie.
A, nie działa mi. No te, działaj.
Dole, dole.
Nie.
Dziękuję bardzo, impostorze.
Premium, co ty robisz?
Kuźwa, mój autokliker nie chce proces.
Nie!
O kuźwa, nie!
L, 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 L.
Za to zamykam.
Nie no, Elixon.
No to zamykajcie.
Aha.
Zamykam.
O wow, ja jeszcze żyję.
Elixon, Glitchu.
Widzicie to? Łatwo ja żyję.
A to się pojawił.
Tak, Premium żyje.
Każdy chce to otrzymać.
Dawaj, Elixon, idziesz.
A macie
Ale że co, że Elixon, ja i Elixon 1 na 1?
O!
Jest, bo to zostało. Teraz
Na przywitanie będzie teraz.
Surprise, surprise, surprise.
Surprise, motherfucker.
Kurde, nie zdążyłem.
I Chris znowu wygrał trzeci raz pod rząd.
Tylko kuźwa się przemieszcza.
Elixon jak szybko.
O, Elixon zginął.
O, super.
Jakby no, ja nic nie widzę w ciemności, tak? I ciężko mi.
Matisonka nikt nie zabije, bo wiadomo.
Tem. Kurna mać.
Ten skończy czas.
Dawaj Polak.
Nie przekonałem, nie przekonałem.
O.
Nie, mój autokliker.
Wreszcie.
Ale jakim cudem Jagger, skoro...
Roli zabijającą.
Ale szeryfy, żeby się o mnie nie wywalały bez powodu.
Nie żyjesz.
No jak kuźwa?
To jest, jakim cudem ja miałem rolę zablokowaną?
Czemu mi autokliker nie działa?
Haker, haker.
Bo
Rudy jest sas, Rudy zawsze sas.
My nawzajem się zabiliśmy.
O!
No, Rudy wygrał.